Szanowni Państwo, drodzy mieszkańcy Mikulczyc, nazywam się Katarzyna Dzióba. Od 12 lat jestem wiceprezydentem miasta Zabrze. W wyborach 7 kwietnia startuję do Rady Miasta z Komitetu Wyborczego pani prezydent Małgorzaty Mańki-Szulik. Jestem w rejonie ulicy Nowokorfantego, która niedawno została oddana do użytku mieszkańców i która w znaczny sposób poprawiła jakość życia. Ale wiem, że istnieje potrzeba wybudowania nowego układu drogowego w rejonie Zielonej Doliny i ulicy Zwrotniczej. Wiem również, że rozwój dzielnicy to rozwój terenów mieszkaniowych. Jeżeli Państwo chcecie, żeby te inwestycje w dzielnicy Mikulczyce zostały zrealizowane, 7 kwietnia oddajcie na mnie głos.